forBET. Legalne zakłady bukmacherskie.
Dobry wieczór, Kolo w Radi. Witamy bardzo serdecznie z hotelu Atlantica Aeneas Resort i Spa w Ayia Napa. To właśnie tutaj przez najbliższe dziesięć dni piłkarze Śląska Wrocław będą szlifować swoją formę pod kątem inauguracji rundy wiosennej rozgrywek Lotto Ekstraklasy. Bardzo miło nam poinformować, że do soboty dwudziestego siódmego stycznia będziemy im towarzyszyć wraz z kamerą Forbetu. W związku z tym możecie spodziewać się sporej liczby materiałów, w tym między innymi rozmowy na Facebooku z golkiperem W K S-u Jakubem Wrąblem, czy wielu materiałów zakulisowych z Cypru. Zespół Śląska dzisiaj rano udał się autokarem na lotnisko w Berlinie Schönefeld, skąd samolotem o godzinie dziewiętnastej czasu lokalnego, a osiemnastej czasu polskiego zameldował się na wyspie Afrodyty, gdzie podopiecznych Jana Urbana przywitała deszczowa pogoda i temperatura oscylująca w granicach czternastu stopni. Na drugie zgrupowanie podczas okresu przygotowawczego po zgrupowaniu w Trzebnicy Jan Urban zabrał dwudziestu trzech swoich podopiecznych. Niestety w wyniku kontuzji doznanej w ostatnim przed wylotem meczu sparingowym z Miedzią Legnica na Cyprze nie pojawili się Łukasz Madej, a także Konrad Poprawa. W zamian za nich Jan Urban desygnował kilku młodych zawodników, w tym między innymi Sebastiana Bergiera, który błyszczał skutecznością w rozgrywkach Centralnej Ligi Juniorów. Po zameldowaniu się w hotelu po godzinie dziewiętnastej zawodnicy zjedli kolację i udali się do swoich pokoi, aby zregenerować siły przed jutrzejszym pierwszym dniem obozu przygotowawczego, gdzie na zawodników czekają już dwie sesje treningowe. Subskrybujcie kanały Forbetu na YouTubie, na Facebooku, na Twitterze i na Instagramie, gdzie przez najbliższe cztery dni zgodnie z zapowiedziami będziecie mogli spodziewać się wielu materiałów dotyczących zgrupowania Śląska na Cyprze. Hej Śląsk!
forBET. Legalne zakłady bukmacherskie.